Witajcie, drodzy bracia i siostry! Z ogromną radością witam Was w tej wyjątkowej przestrzeni, gdzie zbieramy się, aby reflektować i pogłębiać naszą wiarę. Dziś mamy bardzo szczególny temat, który z pewnością dotknie serca każdego z Was. Doświadcz teraz, najpotężniejsza modlitwa na dzisiaj, święty Carlo Acutis. Carlo Acutis, młody człowiek w wieku zaledwie 15 lat, jest wspaniałym przykładem wiary i oddania. Pokazał nam, że nawet w młodym wieku można intensywnie żyć duchowością i obecnością Boga w codziennym życiu. Jego życie uczy nas, że prawdziwa radość pochodzi z relacji z Panem oraz z gotowości do służenia innym. W trakcie swojego krótkiego życia wykorzystał technologię do ewangelizacji, tworząc stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne na całym świecie. Jakie potężne dziedzictwo pozostawił! W tym filmie przyjrzymy się modlitwie, którą uważał za najpotężniejszą, praktyce, która łączy nas bezpośrednio z miłością i miłosierdziem Bożym. Modlitwa jest jednym z filarów naszego życia chrześcijańskiego, a poświęcając jej czas, otwieramy nasze serca na przyjęcie błogosławieństw, które Pan ma dla nas. Tak jak Carlo Acutis, nauczymy się używać modlitwy jako narzędzia przemiany, zarówno w naszym życiu, jak i w życiu innych ludzi wokół nas. Zanim zagłębimy się w temat, chciałbym zaprosić Was do interakcji. Jeśli znacie historię Carlo Acutis lub macie ulubioną modlitwę, którą chcielibyście się podzielić, nie wahajcie się zostawić komentarza poniżej. Zawsze wzbogacające jest zobaczyć, jak wiara manifestuje się w tak różnorodny sposób u każdego z nas. A jeśli jeszcze się nie zapisaliście do naszego kanału, skorzystajcie z tej okazji, aby dołączyć do naszej społeczności. Dzięki temu będziecie na bieżąco z wszystkimi treściami, które przygotowaliśmy z wielką starannością, aby wzmocnić waszą duchową podróż. W trakcie tego filmu zastanowimy się, jak modlitwa to nie tylko moment rozmowy z Bogiem, ale także cenny czas słuchania. To przestrzeń, w której możemy otworzyć nasze serca i pozwolić, aby Pan nas prowadził. Carlo Acutis zrozumiał, że modlitwa jest dialogiem, a często odpowiedzi, których szukamy, przychodzą w niespodziewanych formach. Oddając się temu dialogowi, odnajdujemy pokój, pocieszenie i siłę potrzebną do stawienia czoła wyzwaniom życia. Podzielimy się również kilkoma praktycznymi wskazówkami, jak włączyć tę potężną modlitwę do naszego codziennego życia. Pamiętajcie, że modlitwa nie musi być czymś skomplikowanym czy formalnym. Czasami najprostsze słowa mogą mieć głęboki wpływ. Ważne jest, abyśmy robili to z szczerością i wiarą. Ponadto rozważymy znaczenie wspólnoty w życiu modlitewnym. Kiedy modlimy się razem, wzmacniamy nasze więzi i tworzymy sprzyjające środowisko, w którym łaska Boża może płynąć między nami. Co powiecie na to, aby zaprosić kogoś do obejrzenia tego filmu razem z wami? Tak, aby wspólnie mogli reflektować nad modlitwą i lekcjami, które czerpiemy z życia Carlo Acutis. W tym momencie zapraszam Was wszystkich do wygodnego usadowienia się i przygotowania do bogatego i transformującego doświadczenia. Niech ten film będzie czymś więcej niż zwykłą aktywnością, niech będzie prawdziwym spotkaniem z Panem.
Wspólnie poszukajmy tej modlitwy, którą Carlo tak cenił i która może nam pomóc intensywniej żyć naszą wiarą. Teraz, bez zbędnych zwłok, zagłębmy się w najpotężniejszą modlitwę, jaką mamy do dyspozycji, prowadzeni inspirującym przykładem świętego Carlo Acutis. Przygotujcie się na podróż wiary i odkrycia, która z pewnością dotknie waszych serc i dusz. Niech Bóg nas błogosławi i towarzyszy nam w tym momencie. Zaufanie w Boga podczas modlitwy jest jednym z filarów życia chrześcijańskiego, a fragment z listu do Filipian 4, 6-7 głęboko nas o tym uczy. Apostoł Paweł, w swoim liście do Filipian, zachęca nas, abyśmy nie martwili się o nic, ale w każdej sytuacji przedstawiali nasze prośby Bogu. Modlitwa to nie tylko praktyka religijna, to całkowite oddanie Stwórcy, akt zaufania, który pozwala nam doświadczyć pokoju, który przewyższa ludzkie zrozumienie. Żyjemy w świecie pełnym niepewności i lęków. Codzienne zmartwienia mogą łatwo nas przytłoczyć, prowadząc do stanu niepokoju. Jednak przekaz Pawła jest jasny. Gdy przedstawiamy nasze lęki Bogu, znajdujemy bezpieczne schronienie. Pokój, o którym wspomina, nie jest gwarancją, że wszystkie nasze okoliczności zmienią się natychmiast, ale jest wewnętrzną spokojnością, która wzmacnia nas i pozwala stawić czoła wyzwaniom z wiarą. Święty Carlo Acutis, młody święty naszych czasów, jest niezwykłym przykładem tego, jak modlitwa może kształtować życie człowieka. Od młodości Carlo miał głęboką wiarę w obecność Boga i skuteczność modlitwy. Od najmłodszych lat rozumiał, że modlitwa jest intymną rozmową z Bogiem, sposobem, w jaki mógł wyrażać swoje troski i potrzeby. Jego życie było naznaczone nieustannym poszukiwaniem obecności Boga, a on sam zachęcał innych do robienia tego samego. Sposób, w jaki Carlo żył swoją wiarą, pokazuje nam, że modlitwa nie jest pustym rytuałem, ale żywą praktyką, która łączy nas z boskością. Kiedy Paweł uczy nas modlić się z prośbami i dziękczynieniem, zaprasza nas do uznania błogosławieństw, które już otrzymaliśmy. Wdzięczność jest niezbędnym elementem modlitwy, ponieważ pomaga nam dostrzegać nie tylko nasze trudności, ale także łaski, które Bóg już na nas wylał. W trudnych czasach przypomnienie sobie o małych i dużych błogosławieństwach, które otrzymaliśmy, może być potężnym antidotum na lęk. Modlitwa staje się zatem przestrzenią uznania i oddania, w której możemy odpocząć w pewności, że Bóg ma kontrolę. Obietnica, że pokój Boży strzeże naszych serc i umysłów, jest potężnym zapewnieniem. Nie chodzi tylko o chwilowy pokój, ale o ochronę, która otacza nasze istnienie, pomagając nam pozostać mocnymi w obliczu burzy. To prowadzi nas do refleksji nad rolą, jaką zaufanie odgrywa w naszym życiu duchowym. Kiedy się modlimy, wyrażamy naszą zależność od Boga i nasze przekonanie, że On jest w stanie działać w naszym życiu. To zaufanie jest kluczowe dla życia każdego chrześcijanina i jest aspektem, który święta Carlo Acutis w pełni wcielił w życie. Modlitwa jest więc praktyką, która nas przemienia. Gdy zbliżamy się do Boga w modlitwie, nasze perspektywy się zmieniają.
Nasze niepokoje stają się małe w obliczu wielkości naszego Stwórcy. Uczymy się ufać Jego mądrości i Jego timingowi. Poprzez modlitwę jesteśmy zaproszeni do oddania naszych ciężarów i otrzymania lekkości, która pochodzi z zaufania Jego opatrzności. To nie oznacza, że nie będziemy stawiać czoła trudnościom, ale że możemy je znosić z pewnością, że nie jesteśmy sami. Przykład święta Carlo Acutisa przypomina nam, że wiara i modlitwa są uniwersalne i dostępne dla wszystkich, niezależnie od wieku czy sytuacji. Nauczył nas, że modlitwa nie musi być skomplikowana, może być prosta i bezpośrednia, odzwierciedlając stan naszego serca. Podobnie jak on, jesteśmy wezwani do nawiązania osobistej relacji z Bogiem, w której możemy dzielić się naszymi radościami, smutkami, lękami i nadziejami. W ten sposób, doświadczając teraz najpotężniejszej modlitwy, jesteśmy zaproszeni do uczynienia modlitwy stałą praktyką w naszym życiu. Niech będziemy podążać za przykładem święta Carlo Acutisa, ufając Bogu i przekazując nasze zmartwienia w Jego ręce. Gdy to robimy, nie tylko odnajdziemy pokój, ale także staniemy się narzędziami Jego łaski w tym świecie, inspirując innych do poszukiwania tej samej ufności i spokoju w ich własnym życiu. Niech każda modlitwa, którą wznosimy, będzie żywym wyrazem naszej wiary, świadectwem zaufania, które mamy do Boga, który słyszy i odpowiada. Modlitwa, w swojej najczystszej istocie, jest intymnym dialogiem między człowiekiem a Bogiem, świętym momentem, w którym dusze się łączą, a zmartwienia są przekazywane Stwórcy. Słowa Jezusa w Mateusza 7, 7-8, gdzie zaprasza nas do proszenia, szukania i pukanie, brzmią z mocą, która przypomina nam o dostępności łaski boskiej. Modlitwa nie jest tylko praktyką rytualną, ale wyrazem naszego zaufania do Boga. Kiedy zwracamy się do Niego, uznajemy nie tylko nasze potrzeby, ale także Jego zdolność do ich spełnienia. Ta dynamika poszukiwania i odpowiedzi jest kluczowa dla życia duchowego i właśnie to charakteryzowało doświadczenie święta Carlo Acutisa. Święta Carlo, młody człowiek, który intensywnie żył swoją wiarą, zrozumiał, że modlitwa nie jest aktem odosobnionym, ale ciągłym zobowiązaniem. Poświęcał się Eucharystii i modlitwie, rozumiejąc, że te momenty połączenia z Bogiem były fundamentalne dla jego życia i życia tych wokół niego. Zaufanie, jakie okazywał w swoich modlitwach, jest potężnym przykładem, jak powinniśmy się zbliżać do Pana, z pewnością, że On nas słyszy i odpowiada. To prowadzi nas do refleksji nad naszą własną praktyką modlitwy. Jak często przypominamy sobie, że nasze prośby i podziękowania nie są na próżno? Obietnica, że kto prosi, otrzymuje, zachęca nas do niepoddawania się, ale do wytrwałości w naszym dążeniu do bliskości z Bogiem.
Modlitwa jest aktem wiary, który przejawia się w naszym codziennym życiu. Filipian 4:6-7 zapewnia nas, że gdy przedstawiamy nasze zmartwienia Bogu, znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. To jest szczególnie istotne w czasach trudności i niepewności, gdy wyzwania życia mogą nas przytłaczać. Pokój, który pochodzi od Boga, jest darem, który przekształca nasze zmartwienia w spokój, pozwalając nam żyć z odnowioną pewnością. Święta Carlo Acutis, w swoim krótkim życiu, zademonstrował to zaufanie, stawiając czoła kwestiom egzystencjalnym i duchowym z niezłomną wiarą. Dla niego modlitwa była schronieniem, miejscem, gdzie mógł oddać się u stóp Boga i znaleźć pocieszenie. Ponadto modlitwa wspólna, jak wspomniano w Jakuba godzina 5:16, rzuca światło na znaczenie wspólnoty wśród wiernych. Zjednoczenie serc i intencji w modlitwie ma moc przekształcającą. Gdy gromadzimy się w modlitwie, nie tylko podnosimy nasze głosy w jedności, ale także doświadczamy siły wspólnoty wiary. Święta Carlo, nawet w swoim młodym wieku, był katalizatorem dla innych, inspirując ich do zbliżenia się do Boga poprzez Eucharystię i modlitwę. Jego życie uczy nas, że wpływ naszej modlitwy może sięgać znacznie dalej niż tylko nas samych, może dotknąć i przekształcić życia wokół nas. Refleksja nad życiem święta Carlo oraz biblijnymi fragmentami wzywa nas do autentyczności w naszej praktyce modlitwy. Modlitwa nie powinna być jedynie rytuałem, ale szczerym wyrazem naszej relacji z Bogiem. Powinniśmy zapytać siebie, czy naprawdę przedstawiamy Bogu nasze zmartwienia i nadzieje? Czy szukamy Jego światła w naszych codziennych decyzjach? Tak jak Carlo, jesteśmy zaproszeni do pielęgnowania życia modlitewnego, które jest bogate i pełne życia, gdzie każde słowo i każda intencja są oddawane Bogu z szczerością. Najpotężniejsza modlitwa, zatem, nie jest magiczną formułą, ale gotowością serca. To szczerość, z jaką zwracamy się do Boga, otwiera drzwi do Jego działania w naszym życiu. Kiedy się modlimy, powinniśmy to czynić z pewnością, że jesteśmy słyszani i że nasze głosy echo w wyżynach. Bóg nie jest daleko, On jest blisko, gotowy, by nas przyjąć i prowadzić. Niezależnie od tego, czy w samotności naszego pokoju, czy w jedności z innymi, modlitwa jest mostem, który łączy nas z tym, co święte. Podsumowując, refleksja nad modlitwą w kontekście życia święta Carlo Acutisa zaprasza nas do przyjęcia autentycznego i pełnego zaufania życia modlitewnego. Niech uczymy się z jego przykładu i zobowiążemy się do gorliwego poszukiwania Boga, wiedząc, że On wysłuchuje każdego wołania naszego serca. Modlitwa przekształca, leczy i wzmacnia, a przez nią odkrywamy prawdziwy sens naszej wiary. Refleksja nad tematem modlitwy zaprasza nas do zanurzenia się w głęboką wymiar naszej duchowości. Przykład święta Carlo Acutisa, młodego człowieka, który z pasją żył swoją wiarą i poświęcił swoje życie Bogu, inspiruje nas do przemyślenia, jak odnajdujemy się w modlitwie.
Modlitwa to nie tylko praktyka religijna, to intymny dialog z Stwórcą, okazja do wyrażenia naszych nadziei, lęków i najgłębszych pragnień. W liście Jakuba godzina 5:16 przypominamy sobie o mocy modlitwy w społeczności. Modlitwa w grupie to praktyka, która wzmacnia nie tylko tych, którzy się modlą, ale także całą wspólnotę wierzących. Kiedy zbieramy się, aby się modlić, tworzymy atmosferę, w której obecność Boga staje się namacalna. Modlitwy sprawiedliwego mają ogromną moc. To prowadzi nas do refleksji nad odpowiedzialnością, jaką mamy wobec siebie nawzajem, szczególnie w trudnych czasach. Świadectwo święta Carlo Acutisa oświeca ten aspekt, ponieważ zawsze dążył do jednoczenia ludzi wokół Eucharystii i modlitwy, ukazując, że w jedności odnajdujemy siłę. Modlitwa zbiorowa to nie tylko akt proszenia, ale również działania. To moment, w którym stajemy się wstawiennikami za siebie nawzajem, przynosząc potrzeby naszych braci przed oblicze Boga. Uczy nas to patrzeć poza siebie, troszczyć się o zmagania i wyzwania, z jakimi borykają się inni. W świecie, który często wydaje się podzielony i izolowany, modlitwa wspólnotowa wzywa nas do budowania mostów zamiast murów. Na wzór Carlo, który wykorzystał swoją młodość i talenty do ewangelizacji, zostajemy zaproszeni do bycia narzędziami pokoju i miłości poprzez modlitwę. W Filipian 4:6-7 znajdujemy potężną wiadomość o zaufaniu Bogu. Lęk i niepokój są częścią ludzkiego doświadczenia, ale Pismo wzywa nas, abyśmy nie pozwalali, by te uczucia nas dominowały. Zamiast tego jesteśmy zachęcani do przedstawiania naszych zmartwień Bogu w modlitwie. Ten akt oddania jest przemieniający. Kiedy składamy nasze troski w ręce Boga, doświadczamy pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten pokój to nie tylko brak konfliktu, ale głęboka pewność w Bożą opatrzność. Święta Carlo Acutis uosabiał to zaufanie do Boga. Nawet w obliczu wyzwań i przeciwności pozostawał wierny swojej wierze. Modlitwa stała się dla niego źródłem siły i nadziei. Podążając za jego przykładem, jesteśmy wezwani do rozwijania podobnego zaufania w naszym życiu. Może to być szczególnie trudne w czasach kryzysu, ale właśnie w takich momentach musimy jeszcze bardziej trzymać się praktyki modlitwy. Zaufanie Bogu uwalnia nas od więzów niepokoju i pozwala żyć znowu z odnowionym celem. Na koniec, w Ewangelii Mateusza 7, 7-8 Jezus zapewnia nas, że kiedy prosimy, szukamy i pukamy, zostaniemy wysłuchani. Ten fragment zaprasza nas do wytrwałości w modlitwie. Nie chodzi tylko o gwarancję, że dostaniemy wszystko, o co prosimy, ale o przypomnienie, że Bóg zawsze jest uwagi na nasze prośby. On zna nas głęboko i wie, co jest dla nas najlepsze. Modlitwa staje się zatem ćwiczeniem wiary, w którym uczymy się ufać Bożej mądrości i cierpliwie czekać na Jego zamysły. Życie święta Carlo Acutisa jest żywym świadectwem tej wytrwałości. On nie tylko się modlił, ale także zachęcał innych do tego samego, zawsze szukając sposobów na pogłębienie swojej relacji z Bogiem i ze wspólnotą wokół Niego. Jego życie przypomina nam, że modlitwa to praktyka ciągła, która nie powinna być ograniczona do chwil potrzeby, ale powinna być integralną częścią naszej codziennej egzystencji. W miarę jak reflektujemy nad znaczeniem modlitwy, zarówno indywidualnej, jak i zbiorowej, zostajemy zaproszeni do ponownego podjęcia tego zobowiązania. Przykład święta Carlo Acutisa motywuje nas do aktywności w naszej życiu modlitwy, poszukując nie tylko naszych własnych potrzeb, ale także wstawiając się za innymi i wzmacniając naszą wspólnotę wiary. Na zakończenie, pomódlmy się, aby wyrazić te refleksje i zjednoczyć się w duchu. Boże miłości i miłosierdzia, przychodzę do Ciebie w duchu pokory i wdzięczności. Uznaję Twoją wielkość i moc, które objawiają się w każdym aspekcie stworzenia. W tej chwili szukam Twojej obecności, pragnąc poczuć Twój pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Panie, niech moje zmartwienia i lęki znikną w Twojej obecności. Każdy dzień to dar, który mi dajesz, a nawet w trudnych chwilach wiem, że jesteś obok mnie, prowadząc moje kroki na ścieżkach sprawiedliwości. Oby mój umysł i moje serce otworzyły się na Twoją mądrość, aby w każdej podejmowanej decyzji odbijać Twoją miłość i Twoje światło. W tej chwili wołam za wszystkich, którzy czują się zagubieni lub opuszczeni. Niech Twoja potężna ręka ich dosięgnie, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Niech doświadczą Twojej dobroci i Twojej obecności, nawet w burzach życia. Niech będą dotknięci Twoją transformującą miłością, która leczy i przywraca niewidzialne rany. Panie, proszę również za tych, którzy cierpią, czy to fizycznie, emocjonalnie, czy duchowo. Niech znajdą w Tobie bezpieczną przystań, gdzie mogą wylewać swoje łzy i znajdować pocieszenie. Niech Twoja siła objawi się w ich słabości, a gdy się do Ciebie zwrócą, niech poczują pewność, że nigdy nie są sami. Inspirowani, aby być nosicielami nadziei, przynosząc Twoje przesłanie miłości wszystkim, którzy stają na naszej drodze. Niech nasze słowa i czyny będą narzędziami pokoju, przynosząc ulgę tym, którzy cierpią, i radość tym, którzy czują się przygnębieni. Niech będziemy światłem w ciemności, odzwierciedlając Twoją istotę w każdym geście dobroci i współczucia. Panie, pomóż nam rozwijać hojne serce, które troszczy się o potrzeby innych. Niech dostrzegamy więcej niż nasze własne ograniczenia i wyciągamy rękę do tych, którzy potrzebują pomocy. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej łaski, w którym każdy akt miłości stanie się echem Twojego głosu. Niech nasze rodziny będą błogosławione i chronione przez Twoją obecność. Niech w naszych domach zawsze panuje harmonia, szacunek i wzajemne zrozumienie. Niech pielęgnujemy atmosferę, w której miłość kwitnie, a pokój i zrozumienie będą filarami naszych relacji. Niech nasze dzieci dorastają w domu, który odzwierciedla Twoje nauki, ucząc się miłości i służby innym. Ojcze, modlę się również za tych, którzy są daleko od Ciebie.
Niech Twoja miłość ich dosięgnie, nawet w chwilach wątpliwości i oddalenia. Niech dostrzegą piękno Twojego zaproszenia i wrócą do światła, które zawsze na nie czekało. Niech każde stwardniałe serce otworzy się na Twoją łaskę, a każda zagubiona dusza znajdzie drogę powrotną do Twojego przytulnego uścisku. Proszę także o jedność między Twoimi dziećmi, niezależnie od naszych różnic. Niech zobaczymy to, co nas łączy, a nie dzieli, wiarę w Ciebie. Niech współpracujemy razem, z jednym celem, aby budować świat bardziej sprawiedliwy i pełen miłości. Niech bariery, które nas dzielą, zostaną zburzone przez moc Twojej miłości, a w jedności niech staniemy się instrumentami przemiany na świecie. Niech nasze życie modlitwy będzie stałe i gorliwe, zawsze dążąc do jedności z Tobą. Niech poświęcamy czas Tobie, uznając, że w Twojej obecności odnajdujemy odnowienie i siłę. Niech modlitwa nie będzie tylko momentem proszenia, lecz świętą przestrzenią, w której możemy usłyszeć Twój głos i dostosować się do Twojej woli. Pomóż nam być wytrwałymi, nawet gdy wyzwania stają się ciężkie. Niech nasza wiara nie słabnie w obliczu przeciwności, lecz rośnie z dnia na dzień. Niech zawsze pamiętamy, że w Tobie znajdujemy prawdziwą nadzieję i że nawet w najciemniejszych chwilach Twoje światło świeci jasno. Dziękuję za błogosławieństwa, które już otrzymałem i za te, które jeszcze nadejdą. Niech nigdy nie umkną mi cuda, które czynisz w moim życiu, i niech zawsze pamiętam o wdzięczności, nawet za małe rzeczy. Niech moja wdzięczność stanie się codzienną praktyką, uznając Twoje zaopatrzenie i dobroć na każdym kroku mojej drogi. Panie, niech Twoja pokój spłynie na nas wszystkich, prowadząc nas w każdej akcji i w każdym myśleniu. Niech pamiętamy, że jesteśmy wezwani do bycia agentami zmiany, przynosząc Twoje przesłanie miłości i nadziei wszystkim, których spotykamy. Niech w każdej interakcji odzwierciedlamy światło Chrystusa, przynosząc ulgę i pocieszenie światu, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech Twoja miłość nas przemienia, a w jedności niech idziemy razem, jako bracia i siostry, szukając Twojej prawdy i żyjąc nią w każdym aspekcie naszego życia. Niech nasze świadectwo będzie silne i wyraźne, ogłaszając nadzieję, którą mamy w Tobie i miłość, która nas łączy. O Panie, w Twojej nieskończoności przychodzę do Ciebie raz jeszcze, szukając Twojego kierunku i inspiracji. Świat wokół nas może wydawać się chaotyczny i pełen niepewności, ale w Tobie znajdujemy kotwicę, która nas podtrzymuje. Niech Twoja obecność nas otuli, przynosząc spokój do naszych serc i jasność naszym umysłom. Gdy zwracamy się do Ciebie, niech dostrzegamy, że nawet w trudnościach jest boski cel, który nas prowadzi i wzmacnia. Proszę Cię, Panie, abyś nauczył nas patrzeć na trudne sytuacje jak na okazję do wzrostu. Pomóż nam rozwijać odporność, zdolność do podnoszenia się po upadkach i wytrwałości w burzach. Niech każda trudność zbliża nas do Ciebie, sprawiając, że będziemy szukać Twojej mądrości i siły.
Niech to nie nasze lęki powstrzymują nas przed postępem, lecz pewność, że jesteśmy w Twoich rękach. Wśród naszych codziennych trosk, pomóż nam nie tracić z oczu tego, co naprawdę ważne. Niech doceniamy proste chwile życia, wspólne śmiechy, szczere uściski i słowa otuchy. Niech w każdej interakcji będziemy odzwierciedleniem Twojej miłości, przynosząc pocieszenie i nadzieję tym, którzy nas otaczają. Niech nasze gesty będą jak nasiona zasiane w żyznej glebie, przynosząc obfite owoce dla Twojej chwały. Panie, proszę, abyś obdarzył nas duchem wdzięczności, który sprawi, że docenimy każde błogosławieństwo, duże czy małe. Niech nasze życie będzie naznaczone ciągłym uznawaniem Twojej dobroci, nawet w sytuacjach, które wydają się trudne. Niech nauczymy się dziękować za lekcje, które życie nam przynosi, ponieważ wiemy, że każde doświadczenie jest okazją do dojrzewania i nauki. Niech wdzięczność stanie się stylem życia, postawą, która przejawia się w naszych słowach i czynach. Ponadto, Panie, proszę, abyś pomógł nam pielęgnować miłość, która wykracza poza nas samych. Niech spojrzymy na innych z współczuciem, rozumiejąc ich zmagania i wyzwania. Niech nasze serca otworzą się, aby przyjąć tych, którzy są na marginesie, czując się samotni i bez wsparcia. Niech będziemy narzędziami zmiany, przynosząc nadzieję i pocieszenie tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Niech, wyciągając rękę, dostrzegamy w każdej osobie Twoje oblicze, uznając godność, która emanuje z każdego człowieka. O Panie, także wołam o uzdrowienie głębokich ran, które wielu nosi w sobie. Niech Twoje światło wejdzie w zranione serca, przynosząc uzdrowienie i odnowę. Niech dusze, które czują się złamane, znajdą w Tobie bezpieczną przystań, gdzie ich bóle będą ulżone. Niech Twoja obecność będzie jak maść, która uspokaja wewnętrzne burze. Niech ci, którzy walczą ze swoimi wewnętrznymi bitwami, znajdą siłę w Tobie i powstaną na nowo, odnowieni nadzieją, którą tylko Ty możesz zaoferować. Gdy wspólnie kroczymy tą drogą, niech pamiętamy o znaczeniu wspólnoty. Niech, jak zjednoczone ciało, wspieramy się nawzajem, dzieląc radości i smutki. Niech zawsze będziemy wsparciem, pomagając nieść nawzajem ciężary i wspólnie świętując zwycięstwa. Niech jedność, którą znajdujemy w Tobie, Panie, zainspiruje nas do działania na rzecz dobra wspólnego, budując świat, w którym wszyscy mogą prosperować. Panie, niech nasze życie modlitewne będzie głębokie i szczere. Spraw, abyśmy poświęcali czas na Ciebie, starając się usłyszeć Twój głos w milczeniu. Niech modlitwa nie będzie tylko chwilą błagania, ale sposobnością do połączenia się z Tobą, zrozumienia Twojej woli i celu, który masz dla nas. Ucz nas odpoczywać w Tobie, ufając, że nawet w obliczu niepewności masz doskonały plan dla każdego z nas. Na koniec, dziękuję Ci, Panie, za Twoją nieskończoną cierpliwość i miłość. Dziękuję za błogosławieństwa, które nas otaczają, za piękno stworzenia i radość dzielenia się chwilami z tymi, których kochamy.
Niech zawsze będziemy dostrzegać Twoją dłoń w naszym życiu, będąc wdzięcznymi za każdy dzień, który nam dane. Pomóż nam żyć z celem, zawsze starając się odzwierciedlać Twoje światło i miłość we wszystkim, co robimy. Niech nasza podróż będzie pełna odkryć, wzrostu i przemiany. Niech będziemy zawsze głosem wołającym o sprawiedliwość, ręką, która pomaga, i sercem, które kocha. Niech w każdym aspekcie naszego życia gloryfikujemy Twoje imię i żyjemy zgodnie z Twoją wolą. Tak więc składam tę modlitwę w ufności, wiedząc, że słyszysz i odpowiadasz na każde nasze wołanie. Amen. W miarę jak zbliżamy się do końca tego momentu dewocjonalnego, ważne jest, aby zastanowić się nad podróżą, którą odbyliśmy razem. Każde słowo, każda modlitwa, każda refleksja dotycząca życia święta Carlo Acutisa zaprasza nas do pogłębienia naszej relacji z Bogiem i do większej świadomości boskiej obecności w naszym codziennym życiu. Carlo jest żywym przykładem tego, jak wiara może manifestować się w prostych, ale głębokich działaniach. Pokazał nam, że świętość nie jest stanem zarezerwowanym dla nielicznych, ale może być osiągnięta przez każdego z nas, niezależnie od wieku czy sytuacji. Jego życie, chociaż krótkie, było pełne miłości, współczucia i gorącego pragnienia bliskości z Bogiem. Przypomina nam o znaczeniu życia każdego dnia z celem znajdowania piękna w małych rzeczach i bycia światłem w życiu innych. Kiedy medytujemy nad najpotężniejszą modlitwą, jaką możemy wypowiedzieć, jesteśmy wyzwani do zastanowienia się, jak możemy to zastosować w naszym życiu. Modlitwa jest potężnym środkiem komunikacji z Bogiem. To przez nią znajdujemy pocieszenie, siłę i kierunek. Czasami możemy czuć się zniechęceni, stawiając czoła wyzwaniom, które wydają się nie do pokonania. Jednak w takich chwilach powinniśmy pamiętać, że trudności są okazjami do wzrostu i umocnienia naszej wiary. Tak jak Carlo, który stawił czoła życiu z odwagą i niezłomną wiarą, jesteśmy wezwani do działania w ten sam sposób. Modlitwa, którą dzisiaj rozważamy, nie jest jedynie rytualną praktyką, lecz postawą oddania i zaufania Bogu. Kiedy modlimy się, oddajemy nasze zmartwienia, lęki i niepokoje w ręce Pana. To akt pokory, uznając, że potrzebujemy Go w każdym aspekcie naszego życia. W miarę jak kończymy ten dewocjonał, zachęcam Cię do stworzenia przestrzeni w swoim codziennym życiu na modlitwę. Czy to rano, po przebudzeniu, czy wieczorem, przed snem, zarezerwuj czas na połączenie z Bogiem. Mów do Niego jak do bliskiego przyjaciela. Dziel się swoimi radościami, smutkami i niepewnościami. Ponadto pamiętaj, aby włączyć wdzięczność do swoich modlitw. Dziękuj za błogosławieństwa, które otrzymujesz, nawet w małych rzeczach. Czasami życie może skłonić nas do skupienia się na trudnościach, ale wdzięczność pomaga nam dostrzegać dobroć Boga w naszym życiu. Kiedy pielęgnujemy serce pełne wdzięczności, przyciągamy więcej boskiej obecności i stajemy się bardziej świadomi Jego stałej miłości. Niech życie święta Carlo Acutisa zainspiruje każdego z nas do dążenia do świętości w naszej codziennej rutynie.